Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszamy do rozważania Ewangelii z 32. Niedzieli Zwykłej, rok B. Jezus nauczając mówił do zgromadzonych: strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy wkładali do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, całe swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
No przyznam zawsze, że ta Ewangelia robiła na mnie duże wrażenie takiego ideału, takiego zaufania ogromnego. Mogła podzielić te dwa pieniążki, zostawić jeden dla siebie, wrzucić jeden, a ona zawierzyła wszystko. Panie Boże, Ty się mną zajmiesz, Ty nie pozwolisz na to, żebym zginęła. Zwłaszcza, że wdowy były pod szczególną opieką Bożą. Co więcej, ona nawet była zwolniona z tej ofiary na rzecz świątyni. Nie musiała w ogóle tego robić i nikt nie miał prawa mieć do niej jakiejkolwiek pretensji. Więc to też pokazuje nie tylko jej zaufanie, ale też jej niesamowitą ofiarność, gotowość do największych poświęceń. A z drugiej strony popatrzmy na kobietę, która przeżyła w swoim życiu bardzo wiele cierpienia. Możemy sobie tylko wyobrażać, co mogło się wydarzyć i też nie straciła w tym doświadczeniu wiary, tylko była tak bardzo oddana Bogu. To robi wrażenie.
Co ciekawe, to właśnie do skarbony zbierano przecież ofiary, żeby posługujący rozdzielali te pieniądze dla sierot i dla wdów. Ona się jeszcze jakby zajmowała innymi wdowami, innymi, które cierpią, czyli mają tę samą biedę swoją. No bo trzeba wiedzieć, albo zaznaczyć to, że właśnie wdowa w tamtych czasach mogła umrzeć, co nie, z głodu, z nędzy.
No bo kto uprawi pole, kto się zajmie?
Tak.
Nie było emerytur, rent.
Dlatego sąsiedzi, dlatego najbliższa rodzina, dlatego król mieli obowiązek, żeby zająć się losem wdów. Nie zawsze wywiązywali się ze swoich obowiązków. I Pan Bóg niejednokrotnie na kartach Pisma Świętego ujmował się za tymi ludźmi, którzy są w największej potrzebie. Między innymi właśnie bardzo często widzimy różne przykłady wdów, właśnie zwłaszcza w Starym Testamencie, które doświadczały szczególnej Bożej łaski.
Ostatnio bardzo mocno właśnie odkrywam tą właśnie prawdę, że sercem Kościoła właśnie są ludzie cierpiący, ci, którzy mają najgorzej.
Mhm. Mhm.
Że to właśnie przez to Kościół się rodzi, na tym żyje. Właśnie, że On pokłada ufność właśnie wtedy, kiedy nawet cierpi, kiedy jest coś ciężkiego i to jest...
Mhm.
Wtedy najbardziej się objawia Kościół i największą, tak widać w nim siłę. Że to cierpienie niszczy, tylko jeszcze bardziej buduje wspólnotę, buduje Kościół prawdziwy.
Mhm.
Nawet przecież sakrament mamy namaszczenia chorych, czyli modlącego się Kościoła przy cierpiącym, przy kimś, kto jest chory, kto może umrzeć albo może być w strasznym dołku jakby życiowym.
Mhm.
To nawet Kościół do tego stopnia ceni właśnie cierpienie jako wartość, że czyni namaszczenie chorego sakramentem, czyli tym zanurzeniem się w tą wspólnotę z Panem Bogiem.
Mhm. Jest to tajemnica, przecież cierpienie Jezus zbawił świat, dlatego szczególnie klękamy właśnie przed cierpieniem, przed człowiekiem cierpiącym, będącym w potrzebie. I tutaj właśnie ta dziś uboga wdowa.
I przede wszystkim przed krzyżem, co nie?
Mhm.
Że to jest naszym znakiem, który ma ciągle jakby być w naszych oczach.
Tak. Mhm.
Że jak ja nie potrafię przyjąć cierpienia, no to tracę wiarę.
Mhm.
Jeśli w obliczu cierpienia ją uciekam, oczywiście, że no, oczywiście nie trzeba nastawiać tak się na to, żeby na siłę się biczować, tak?
Mhm.
Tylko że no jak już jest, no to trzeba jakoś, no, ale to jest tak trudne, tak wymagające, ale
Tak, cierpienia nie trzeba szukać, ono samo przyjdzie. Mhm. A jednocześnie ten wyraz uboga, czyli poza Bogiem nie miała nic. <laughs>
tak, uboga, że symbol uboga.
Tak jest.
Ja czytałem ten fragment, zastanawiałem się. Potem usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się. Tak zastanawiałem się, o co chodzi, czemu Pan Jezus usiadł naprzeciwko skarbony. Chciał patrzeć, jak kto ile wrzuca do skarbony. Tak naprawdę mi to straszliwie nie pasowało. Czemu akurat usiadł naprzeciwko skarbony i uwaga, i przypatrywał się.
I tak jak tutaj rozmawialiśmy o tej ubogiej, która wrzuciła wszystko, tak gdzieś myśl mi przyszła taka, że tak naprawdę może nie przypatrywał się, kto ile wrzucił, tylko tak jak tutaj księża wspomnieliście o tym, że ta skarbona służyła dla wspólnoty, służyła dla wszystkich.
Mhm.
Więc to, co ktoś wrzucił, to jest obraz, jak bardzo chciał się zaangażować w tą wspólnotę. Ile dawał z siebie tej wspólnocie. Jeżeli ona wrzuciła wszystko, to ona weszła w tą wspólnotę cała. Nie dała z siebie tylko połowy. Tak? Dała z siebie wszystko. Niektórzy dawali dużo, niektórzy tylko tyle, co im zbywało, co dla mnie, jak ja to czytam. Jeżeli tylko tyle, ile im zbywało, to tak patrzę, próbuję sobie to przetłumaczyć. To jest taka niedzielna msza. To jest tyle, co mi zbywało. Na niedzielę, żeby pójść do kościoła, ja mam czas, na godzinkę pójdę szybko, tak? To, co mi zbywa, to ja pójdę. Ktoś ma trochę więcej czasu, no to jeszcze tam modlitwę, tak? Nie o to chodzi, żeby dać z tego, co zbywało, czyli włączyć się w tą wspólnotę Kościoła i być tą częścią tego Kościoła.
Mhm.
Nie tylko w takiej perspektywie okrojonej, bo mogę tylko tyle dać,
Mhm.
Mhm.
a resztę sobie zostawię, bo będzie mi wygodniej. Tylko tak jak ta wdowa, ona dała wszystko, tak? Włączyła się w tą wspólnotę Kościoła w całości. To skojarzyło mi się też teraz na szybko to, jak ktoś kiedyś powiedział, jak małżonkowie narzeczeni przygotowują się do sakramentu i tam jest mowa właśnie, jak się włączają, tak, że jedno daje 50%, drugie daje 50%, żeby stworzyć tą wspólnotę.
Mhm.
No nie. Jeżeli ja, tworząc z żoną wspólnotę, daję 50 i ona daje 50, to tą drugą 50 swoją, co robię, zostawiam dla siebie. Ja wchodząc w sakrament małżeństwa, w rodzinę, wchodzę ze 100%.
Mhm.
Mhm.
I ona też ze 100%. Nie wchodzimy po 50-50, żeby zrobić jedną całość. Nie. Wydaje mi się, że czasami utożsamiamy tą skarbonkę, naszą tacę, że to jest danie komuś czegoś. Tak? Nie, to jest konkretnie. My naszą ofiarą budujemy nasz Kościół, naszą wspólnotę. Tak? Okej, może to być nasza parafia i tak dalej, ale Tego chyba brakuje zrozumienia, że ofiara nie jest ofiarą daną panu X od pani Y i tak dalej. Ja chcę przez moją ofiarę, to ile daję, chcę zbudować parafię, tak?
Budować Kościół. Tak.
Chcę.
A to też jest jakby zrozumienie tego swojego miejsca, nie?
To jest bardzo...
W tej wspólnocie. Bo w tej pierwszej części dzisiejszej Ewangelii no Pan Jezus jakby przeciwstawia, nie? Pokazuje obraz znowu uczonego w piśmie, który no taki był obyty, nie? Z tym Słowem Bożym, tak? Ale zupełnie z innego poziomu wchodzi w rozumienie też jakiejkolwiek wspólnoty i służby Bogu, tak? Bo no tutaj Pan Jezus mówi, że no, ta uboga wdowa, nie? Tym swoim sercem takim, które zaufało Bogu, no, dała wiele więcej niż ci uczeni w piśmie, którzy tam gdzieś odprawiają długie modlitwy.
Tak.
Tak?
Mhm. Tylko jeszcze tutaj cały czas jakby wracamy do tego wspólnego mianownika, jakim jest serce. Czyli Pan Jezus nie występuje przeciwko modlitwom jako takim.
Ani przeciwko ofiarom, że ci bogaci
Tak.
Ale nie.
dawali pieniądze, wiele, na pewno wiele więcej.
Tylko żeby to płynęło z serca, tak jak ofiara tej wdowy płynęła z jej serca i jej postawa, tak samo jeżeli te modlitwy płyną z serca, to są rzeczywiście cudowne rzeczy.
Tak.
Tylko niestety, ale między innymi problem faryzeizmu polegał na tym, że to było zewnętrzne. Tak jak mamy ten dla pozoru, tak, strzeżcie się uczonych w piśmie, z upodobaniem chodzą oni po włóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach, zaszczytne miejsca na ucztach, obiadają w domu wdów, dla pozoru odprawiają długie
Dla pozoru.
Długie modlitwy, tak.
modlitwy. Czyli właśnie jest to życie typowo zewnętrzne, bez głębi.
Bez serca.
Ale to jest właśnie brak tej wspólnoty, tak?
Mhm.
Jeżeli w mojej relacji ja bym widział, że moja żona inaczej, jeżeli na zewnątrz byśmy sobie ładnie, kochanie, kochanie i tak dalej, i tak dalej, a nie ma tej głębi, no
Mhm. Mhm. To taka moralność pani Dulskiej. Tak.
to my się rozpadamy.
<laughs> Mhm.
My nie tworzymy wspólnoty. I tak samo, czy już nawet nie małżeńskiej, czy nawet tej parafialnej, tak?
Mhm.
Tak jak ksiądz powiedział, modlitwy jak najbardziej Pan Bóg tego nie, Pan Jezus nie mówi, że to jest złe, tak?
Mhm.
Tylko właśnie wyjście trochę za bardzo pod publiczkę, tak?
Mhm.
Gdzie to jest pozoranctwo, nie tworzy relacji takiej osobowej, tak?
Mhm.
Nie tworzy tego kościoła, tylko wręcz rozbija. I oni, ci tym surowszy dostaną wyrok.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Jeżeli nie stworzymy tej wspólnoty, przepraszam, już chyba 30 raz wspólnota, wspólnota, ale to
Mhm.
Ale to...
wydaje mi się, że ważne, No to rozbijamy tą wspólnotę Kościoła.
Mhm. I właśnie o pierwszych chrześcijanach mówią, no patrzcie, jak oni się miłują. Czyli to jest jakby taka podstawa, ta miłość, a drugi człowiek często też wiąże się z wielkim poświęceniem, jeżeli piekło polega na samotności.
Że oni...
Natomiast jeżeli mam poświęcać się dla drugiej osoby, to jest określony koszt, który muszę ponieść, ale wtedy to jest wspólnota, która rodzi życie i jest to wspólnota, gdzie doświadczamy piękna, szczęścia, nieba na ziemi i spełnia się Ewangelia.